Ej, nie, nie nagrało się.
Hej, hej, cze- cześć, siemaneczko, dziś ze mną gra jeszcze Michaku, Gościu i o- część druga, ciąg dalszy nastąpił właśnie.
Ty nagry nagrywasz? Nagrywasz teraz?
Tak, nagrywam, tak.
Ja, te, ja też zacznę, kurde, ej, bo, bo mi się nie nagrało, ej. Ja teraz
No
No to będzie,
za...
serio?
to będzie,
No, nie...
To dobrze, bo nie będzie tego. <laughs> No właśnie.
No. Dobra.
u mnie będzie i tak czy siak.
No to wytniesz to.
Czekaj, gdzie... Czekaj, bo ja nie wiem...
Nie, ja, ja tego nie wycinam.
Ej, gdzie są...
Wycinasz.
Nie.
Ej, poczekaj, gdzie...
Broń.
Gdzie są te ustawienia? Ej, gdzie były te ustawienia? Gdzie musiałem kliknąć, żeby przypisać klawisze?
Ustawienia i skróty klawiszowe.
A ustawienia gdzie?
No tam pod y, tym nag- przyciskiem nagrywania.
A, o, faktycznie. Ustawienia, skróty klawiszowe. No mam.
Ale włącz tak porządnie i jak zobaczysz, że czas leci, y, tam,
A, a gdzie czas leci?
no jak masz O B S a, nie? No to, to, to tam niżej ci pokazuje.
Jej, jesteśmy razem.
Okej. Okay. Teraz... Dobra, to ja zaczynam nagrywanie, co?
No zacznij.
Nie wiem, czy się nagrywa, chyba nie. O, nagrywa się, dobra, dobra. Witam, z tej strony Michał Kośnik. Dzisiaj gramy w Robloxa ee, na trybie fla the, Flying Death coś tam, nie wiem. Jest ze mną dzisiaj...
Flee the, fa Flee the Fatality.
O. Dobra, jest ze mną dzisiaj Pieterek i ty. Wbijajcie na jego kanał.
Po prostu Pieterek, okej?
Pieterek...
Po prostu Pieterek.
Pieterek... No, po prostu Pieterek. Bez po prostu. <laughs> I jest ze mną dzisiaj też...
Ha, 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 ha.
<laughs> Haha, no. Jest ze mną też gościu. Gościu.
Cześć, dzień dobry.
No, cześć, dzień dobry.
Szybkie przywitanko, na dobra, zaczyna i gramy. Jest ostre grańsko tutaj.
Granisko?
Grańsko.
No, granisko przez I. Granisko.
Nie granisko, tylko grańsko.
Granisko.
A ty się nie znasz na tym.
Znam się, znam się lepiej od ciebie.
A, i jakby co, nas jest trzech kontra stwór.
Nie wiem.
Stwór.
Wiem. Ej, dobra, trzymamy się razem, co?
Nie. Ja jestem, ja jestem w kinie.
No i idź ty. Kinie?
W kinie.
W kinie?
W kinie.
W kinie?
Tak, w kinie.
Tak, w kinie? Kurczę. Za szybko kliknąłem.
Brawo. Wszyscy już, wszyscy już wie, wiemy, gdzie jesteś.
Dziękuję. <laughs> A to nie ja, to gościu.
<laughs> Nie, zaraz coś.
To gościu klik.
Ci co ja? To ty byłeś.
To gościu. <laughs>
Teraz ja.
O, mówiłem, że gościu.
Oj, teraz ja.
O, i...
Teraz to ja specjalnie, bo skończyłem robić komputer.
<laughs> Ej, ej, teraz to, teraz to wszyscy klikają, nie?
Dlatego zrobiłem, żeby tu przyszło to.
Czekaj, ja też tu kliknę.
Ej, na koniec zawsze to klikamy, żeby szli w tamtym kierunku.
Proszę.
<laughs> Dobra, ja spadam. O, cicho stoi tu, ja, ja... O.
O, o, no, przeszło.
No, poszedł sobie.
Aha.
Poszedł.
E, easy win.
Zde- zdezorientowała się. Takiego, oj, gdzie mam iść? Kurczę, ej. O, cicho, jest jakiś gość. To dobra nasza. Dobra nasza.
Tylko że... A, ja mogę być potworkiem, ja tam nie narzekam.
Co?
Ty będziesz?
Bo dwadzieścia procent szans mam, no to chyba mogę być, nie?
<laughs> Ja mam dwadzieścia trzy.
Nie, wątpię.
Ja mam dwadzieścia trzy.
To prędzej on.
A gościu?
Tu chodźcie, ej, chodź.
A gościu?
szesnaście.
Tu chodźcie, tu chodźcie, ej. Na środek.
No ja jestem.
No ja wiem. Ej, gościu, chodź na środek, chodź tu. Tu chodźcie.
Gościu. Ej, gościu, no.
Gościu. Ta.
I prawidłowo.
Ta. My mamy swój gang, chodź ta. Taki gang gówniaków.
Czekaj.
O, patrz. <laughs>
A kogo?
Co? O, cześć. Patrz, cześć. <laughs> Ej, a umiecie wejść, umiecie wejść na ścianę?
Cześć.
Znaczy Pieter umie, Pieterek umie, bo go nauczyłem. Gościu, umiesz wleźć na ścianę?
Nie, nie uczyłeś.
Gościu.
Na to tak, to idzie łatwo.
A, a myślałem, że zostanę wielkim odkrywcą.
Nie, nie jesteś odkrywcą.
Z, z, zrujnowałeś moje marzenia.
I prawidłowo. Tak powinno być.
Jak, że bez ma- zrujnowane marzenia?
Tak, zrujnowane, marze zrujnowane marzenia. O, o,
Twoje, two, two, two.
O.
o, o.
O, o ci, cicho wskoczę na pochodnie. O, stoję na pochodni. Ty, tu jest dziura w dachu. Wcześniej nie widziałem. Co tam chlapiesz?
Klaszcze! A nie klaszcze.
<laughs> Wiem.
Michał, zostaw mnie.
Peter, zostawię cię.
Żartowałem.
A, a ja nie.
A, okej, no dobra. Jak mnie
Ja szukam tego... Ja szukam tego gościa. Znaczy gościa, no tego D S H H D J D J. Nie wiem. Nie wiem, jak to przeczytać.
to szukam. Gościu.
U góry.
Gościu. Nie gość.
Gościu, szykuj się.
Nie gościu, tylko gościu.
Gościu. Czekaj, bo ja wyłączę, bo tu na telefonie mam YouTube'a włączone, bo oglądałem ciebie, nic nie gadałeś. Oglądałem Peterka, Peter.
Gadałem. Gadałem, nie wiem.
Nic nie gadałeś, ja nic nie słyszę. Może dlatego, że mam słuchawki na uszach. O.
Ej, to dobrze było.
<laughs> Już wiadomo, kto to?
Cicho, o, znalazłem tego gościa. O, dostał. Gościu, dostałeś.
Wiesz, że jesteś pod...
<laughs> Nie ja.
<laughs> Jest ciebie dwóch teraz.
<laughs> Tak, dlatego dałem sobie taki
Ale tamten to jest ta gorsza wersja ciebie, gościu. Wiesz, że on...
Tak, to jest taka...
Wiesz, że on nie...
Ty jesteś...
podrobiona.
Ty jesteś taki bardziej gościu, a to jest taki mniej gościu.
On nie umiera.
Co?
On nie umiera.
Oj, bo... A bo ja stoję blisko.
Pewnie tak.
Kurde, ej! O, dostał.
A ty, Pieter, weź mi tu nie... Nie krzyżuj mi tu planów, bo ja ci normalnie tak tutaj zaraz...
Ała.
Pa! <laughs>
Weź, zostaw. Weź no. Weź no. Weź no. Gościu ratuj, gościu ratuj.
Proszę.
Ja uratowałam tego jednego gościa.
Chciałeś.
O nie, biegnie.
<laughs> Uratowałem.
Kurde.
Ha! Jedyna przeszkoda to tamten.
Ej, pomoże mi ktoś?
Pomocy!
Dobra.
Gościu, pomóż mi, bo pomogłem ci, podrobiony gościu.
Podrobiony gościu. Znaczy, ja na jego miejscu bym nie pomagał, nie?
No ja mu pomogłem.
Ja bym pomógł.
No nie, no ja też bym pomógł, no.
Ale mnie nie ma. Ej, cho- ej Michał, weź tutaj podejdź, nie? Chodź, chodź.
Już, czekaj, czekaj, ja, jak cię zamrozi totalnie, to podejdę.
Nie no.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Nie no. Eee, to już...
Dobra, już, już idę, tylko nie wiem, czy...
Eee.
Jestem! <laughs> Dobra, wracam do gościa.
Niech to.
No dobra, chodź, chodź do mnie, chodź, chodź.
Gościu, gdzie twoja...
Owszem, chodź jeszcze bliżej, no.
Nie.
No.
No, jestem.
Wiesz co?
No i bliżej.
On się...
Chodź, chodź, coś ci powiem na ucho.
Ju- Już, jak zamrozisz się, to ci ten...
Powiem ci ze słoika na ucho, okej?
Jo, już, już idę. Może, no, gadaj. Co chciałeś powiedzieć?
<laughs>
<laughs> Czekaj, gdzie on jest teraz?
Ale on oszukuje, co nie? Ale on oszukuje.
No.
Kto? Że, że ten
Tak, ty.
Ty.
gościu...
Ty.
Ja!
Tak, ty.
Ja!
Mówili, że mnie zostawisz.
Ej, mam szósty level, chodźcie.
Nie, tam, nie, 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 nie! Bo wyjdziesz z serwera.
Prawda?
Tak.
Już, już wyszedł.
Żeby wrócić, musisz y, wyjść w ogóle z gry i do nas dołączyć. Od nowa.
A co to jest za gra?
To nie jest gra, tam się tylko traduje. Ci daje swoje miot, miotki, młoty albo te.
<laughs> Mi, miotły. <laughs> To, to co, że ja teraz z miotłą latam, jo?
Ile to jest osób, o matko.
Może też być tak, nie?
No, tam jest pełno osób. Myślę, co się dzieje, jakaś parada, kurczę.
A nic ciekawego tam się nie dzieje.
No właśnie. Się wymieniają.
Ej, ludzie, ci, którzy to oglądają, aby wiedzieli, jak się odblokowuje tych Stalkera i inne te, te mordulców innych.
Mordulców.
<laughs> jak, jak to się robi? Bo jest tylko biegacz, czy jest jakaś szansa, że jest jakaś...
Biegacz. Jo, sprinter, nie? Jest tak, biegacz, kolarz i narciarz.
Tak, może być.
<laughs>
Jak się odblokuje? Czy się da w ogóle?
No nie no, są po to, żeby odblokować, ale odblokować się nie da.
No tak. Tak to działa.
No.
Muszę sobie na nastawić ten zegar.
Chciałem mówić, o ktoś się zamknął w mojej kapsule, a patrzę, a tu gościu się. A gdzie jest ten drugi go-? Gdzie jest ten żywy gościu? O, bo tu mam komputer znalazłem.
A ty jeszcze grasz, ja myślałem, że ten.
Ej, mam nowy sub subskrybent, użytkownik Robert, coś tam, coś tam, czyli gościu.
Nie.
Dzięki gościu.
Aha. <laughs> Ej, dzięki gościu!
Dopiero założyłeś?
<laughs> Tak, gościu mnie zasubskrybował, dzięki gościu.
Dzięki.
Ej, tylko że nigdzie nie ma tego drugiego gościa. Drugi gościu, gdzie jesteś?
Już ci mówię.
O, w szafie.
Mówię ci, że się kryje, ale nie powiem gdzie.
Gdzie on jest? No powiedz gdzie.
W szafie.
No powiedz.
W szafie.
Kryje się, okej? Podpowiedziałam ci.
O!
A <laughs> jak
Dzięki. <laughs> Dzięki. A to chyba Pieter będzie zamrożony gdzieś. Ja idę, bo tu będzie...
Petera nie ma.
Właśnie wiem, ale te, te co was zamroziłem, nie, to one są teraz niedostępne. Nie mogę go zamrozić, bo wy tam jesteście jakby.
No tak.
Siedzisz! Ha, jestem mistrzem tej gry. Czasami.
Czasem.
<laughs> Na przykład teraz.
No, czasami. Coś tak zajebiste, nie?
No.
Gościu, dołączyłeś? No.
Jest, jestem zajebiasty.
No jeszcze dawno dołączyłem, ja tylko poszłem na tamtą grę, Krystalko. A sobie tam chodziłem.
O, mam zero procent, mam zero procent bez szans.
No brawo, ja mam
A ja? dwadzieścia trzy.
Kurde, ej, czemu...
dwadzieścia sześć.
Na...
Żółwiu, do... Je, jedź. Jedź, żółwiu.
<laughs> Czekaj.
<laughs>
<laughs> Czekaj, ja też chcę. Czekaj na mnie. <laughs> Czekaj na mnie, dobra. Możesz jechać.
Ojej, sorry.
<laughs> Czekaj, wlezę Petrowi na głowę.
No nie.
Pieter, stój! No stój!
Ojej.
Stój! O, czekaj, no. Jedź.
To tak nie działa. Dobra.
Albo zróbmy taką wieżę jak wtedy. Ej, czekaj, taką wieżę zróbmy jak wtedy, chodźcie.
Ale nie ma jednej osoby, ona nie chce wejść.
Chodźcie na mnie, chodźcie.
A nie, w sumie można. No.
Wsiadaj. No.
Idź. Spróbuj. A, nie, nie działa.
<laughs> Żeście spadli. Takie, takie dopie, takie nie, nie spadliście, ale spadliście...
Robię komputer.
A ja nie. Spadliście dopiero jak się na was spojrzałem.
No.
Też bym robił, ale nie mam, nigdzie w zasięgu wzroku nie mam żadnego komputera. Tyle powiem.
I znowu jesteśmy razem.
Naprawdę? Nie zauważyłem, ale naprawdę nie zauważyłem z początku.
Myślałem, że to...
Więc dzięki, dzięki za info.
Myślałem, że to... Myślałem, że to sarkazm.
No właśnie z początku miał być sarkazm, ale właśnie sobie uświadomiłem, że tak naprawdę, naprawdę nie...
<laughs>
<laughs> Nie... Znaczy nie wiem, czy miał być sarkazm, ale po prostu wiesz, no, no gdzieś, no wiesz. No tak wyszło jak wyszło, no. Od drzwi. Kurczę.
O, o, potem będę miał czterdzieści procent. Ups.
<laughs> Ups. <laughs> Zawsze musi być to ups. <laughs>
Z moim, z moim wykonaniem to...
Jakby to up, ej, jakby to ups coś dało. O, o, cześć gościu, bo biegłem właśnie, żeby Pietrowi pomóc, a tu patrzę gościu, no to gościowi pomogę tam.
A wiesz, o co chodzi z tym?
No ja chcę zrobić też taką.
Wiesz, o co chodzi z tym ups? Żeby wszyscy wiedzieli, że to ty.
No tak, ale to bez sensu.
Nie ma rzeczy bez sensu, nie ma rzeczy bez sensu, wszystko jest z sensem.
No weź, gościu, zepsułeś.
Ja to specjalnie na koniec zrobiłem.
No właśnie chciałem mówić, że... Właśnie chciałem mówić.
I teraz chcę uciekać.
Właśnie chciałem mówić, gościu, ty to specjalnie, ej weź, bo on tam przede mną jest.
Ej.
On tu, on tu jest w tym pokoju.
Kur...
A pobiegł w drugą stronę, spokojnie.
Dajmy go... Prze przebiegł obok mnie. O kurde, chciałem robić komputer.
Serio?
Chciałem robić komputer, patrzę...
O nie, o, nie, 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 pomocy, pomocy. Jest, nie złapał mnie, nie złapał, nie złapał, nie złapał, nie złapał, nie złapał.
Ej, ej chciałem robić komputer...
Nie złapał. Uwaga, uwaga, nie idź tam.
To... Nie mogłeś mówić wcześniej.
Nie, bo byłem zajęty.
Czym?
Nie wiem, mówieniem.
Uciekaniem.
O, cicho, mam komputer. Chodź, gościu.
Ja jestem w tym samym pomieszczeniu, co robiliśmy ten komputer.
Weź się zróbcie.
A ja mam inny, chodź.
A ja też tam byłem. Przez chwilę.
Gdzie ty jesteś?
Ja?
Pokaż mi.
Ja? Czy Pieter?
No.
Ja?
Ty mi masz pokazać.
Ja. No to mów, że ja. Nie mogę, za chwilę.
No ja.
No ty.
<laughs> No ja.
No tak ty.
Oj. Klikłem na białe, a chciałem na ten.
Na biało.
Czekam. Musisz czekać na kolejny ten. Musisz kolejny... Musisz czekać na kolejny nawiał.
Nawiał.
Co ci na... Kto ci nawiał?
Mini.
Może być? Ej, który mi tu?
Uciekaj, bo on tam zaraz przyjdzie.
Ja mam go gdzieś.
Ej, X D, ja w... skręcałem w lewo i mi tak skręciło, że nakręciło.
O nie, jednak nie mam go gdzieś.
O, elo.
On sobie stoi.
Ej, gdzieś tu chodzi.
On tu sobie stoi.
Gdzie on łazi?
Wow, uciekaj! No on tam jest w środku!
<laughs>
<laughs> Mówię uciekaj, a ty tam leżysz.
Każdy gdzie indziej.
Kurde, no właśnie, właśnie. Kurde, prawie dostałem. Dobra, ja, ja, ja wracam. Ja wracam. O kurde, on tu idzie.
Ja robię komputer. Ten, co wy robiliście. Czy tam, nie wiem kto.
Ja na pewno.
No właśnie, ja idę go, ja idę go robić. Zostaw mój komputer. To mój komputer. No weź, na, dotk-, dotknąłem i już się zrobił. A jeszcze jeden został. Cho, gościu, chodź.
O, cześć gościu.
Cho, ej, cho, chodźmy razem.
O.
Razem się trzymajmy. Ja będę przewodnikiem stada.
<laughs>
Patrz, ej, wiecie, że tu można się schować? Gościu.
Tak.
Tak, wiemy.
No, a ty nie wiedziałeś, bo ci wcześniej powiedziałem. Otwieraj te drzwi.
Gałgan.
Tu nie ma.
Jo, gałgan. Gałgan jeden. Chodźcie tu, ty mi. Chodź, w końcu coś znajdziemy, chodźcie. Chodźcie. Chodź, Pieter, gościu, chodźcie, w końcu coś znajdziemy. Mówiąc coś, mam na myśli tego gościa z młotkiem.
W końcu.
Dobra, chodź prosto cały czas, chodź.
Dobra. Ej, mówię, że w... mówiąc coś, mam na myśli tego gościa z młotkiem.
To jest zrobiony komputer?
No.
Nie.
Ha, wiedziałem. Cicho, ja tu... O! Ha.
<laughs>
<laughs> No co za... Co za człowiek, nie? Kurde. Właśnie sobie uświadomiłem, że to Pieter powinien, powinien być przewodniczącym, bo to on... Oj, rozwaliłem.
Ja też.
<coughs> Przepraszam.
Ja też rozwaliłem.
Bo on nie ma okul... Bo my mamy okulary, on nie ma.
No właśnie, ja jestem dowódcą, o.
O, patrz, wygrałem, widzisz? <laughs> Ej, czekajcie na mnie. Bo ja myślałem, że wy poszliście prosto.
Uciekamy!
O.
Nie!
No.
Ej, chodźcie, pełzniemy, chodźcie.
A, pieprz się.
Co? Chodź, gościu, inną stroną, chodź.
Nie.
A, a ja sobie tu posiedzę, ja może... A ja może na niego...
Wiesz co, przer... przerwałeś mi otwieranie.
Ej!
Przer... Ktoś mi przerwał otwieranie.
Jak? Ej.
Ja!
Gościu.
Bo ja ci wlazłem pod ten.
<laughs>
Pod ciebie. No ej, nie przerywajcie mi.
Nie ma!
Kurde, ej, spa... O! Cicho.
No przerywaj, przerywaj.
No ej! O!
Cicho. Cicho.
No przerwij to.
Jest! Otworzyłem!
O nie, uciekłem.
Jestem... Jestem... Jestem najlepszy. A ja, ej, a ja nie zdążyłem uciec.
Zdążyłeś.
Nie zdążyłem, bo wylazł.
Haha.
Fajny kominek, fajnie się tak w niego patrzy.
Tak, fajnie.
Ej, jesteśmy w trzech.
No.
No.
O nie.
O tak.
Kto ma najwięcej procent?
pięćdziesiąt.
Ile masz procent?
pięćdziesiąt dwa.
O matko, ja mam trzydzieści.
czterdzieści... O, trzydzieści dwa.
Ale dwadzieścia pięć.
Nie, bo teraz ktoś doszedł jeszcze. To tylko ja, hehe.
Ja mam dwadzieścia...
To tylko ja, hehe.
Miałem dwadzieścia pięć, teraz mam dwadzieścia.
Ej, Polak doszedł. To tylko ja, hehe.
Eee.
Cześć, to ty, to, to ty, to tylko ty. Y, to tylko ja, hehe.
Kto?
To tylko ja, hehe. To tylko ja, hehe. Cześć, o, spadłem. Idę na podryw.
Nie wiem, już parku.
Ej, trzech na, je, na jedną?
Ej, gdzie on jest? A tam.
Nie, ja idę.
Ej, to jest dziewczyna. A...
No ja idę podrywać.
Ej, czekaj!
No wow.
Ej, weź, a wy co?
Ja idę podrywać.
Zarywacie?
Tak, zarywam.
A beze mnie.
Tak, bez ciebie.
Ej. Co? Byście się, byście się wstydzili.
Jej.
Jeee.
Tańczące gwiazdy.
Wow. Byście się wstydzili.
Ej, tak, a nie, dobra. Mam. I na głowę.
Ej, czy... Ile mieliście procent?
Trzy, nie wiem, trzydzieści ileś chyba.
Ja miałem trzy...
Ja miałem dwadzieścia. Ja miałem dwadzieścia.
Ja mam teraz trzydzieści pięć.
Tamta gościu. A, ty jesteś.
Nie.
Tak.
Tak.
Nie, Michi, Michika W jest. Znacie gościa?
No, no mówię ty.
Tak, to ty. No ty.
A kto? Nie, ja, nie, ja, mi, jakiś Michika W jest.
O.
Znacie gościa?
Tak, znamy go. To ty.
A ja nie.
To ty.
Nie.
Nie oszukujmy się.
Ja nie oszukuję się, tylko was.
Michał, zostaw mnie.
O, to ty. Kurde, uciekłeś.
Dobra. Nie zamknąłem drzwi.
A.
Nie zamknąłem drzwi. Zostaw mnie, proszę. Nie.
Już, zostawię cię tutaj w bezpiecznym miejscu. Może być?
To zostaw. No, no, no cóż, no, nie mam innego wyjścia, nie?
<laughs> Zostawiłem cię w bezpiecznym miejscu. No, a on... O, mamy, mamy wybryk natury. Patrz, widzisz tą czerwoną linię? Nie możesz jej, nie możesz jej przekroczyć.
Aha.
<laughs> Znaczy, musisz ją przekroczyć. O.
No staram się, nie mogę. Ej, pytanie.
Gdzie ty jesteś? Ja cię nie mogę znaleźć.
Pytanie, ktoś przyjdzie?
Ja, ale nie mogę cię znaleźć.
<clears throat> No, szukaj go, szukaj. Ciekawe, czy znajdziesz. Znajdziesz tylko już jako bryłka lodu.
No.
No chyba tak.
Wiesz jak...
O, jeszcze troszkę.
No ja wiem. Ale już nie idę, bo, bo tak. Bo zginął.
No wy lamusy.
Nie, jeszcze nie.
Jakie z was lamusy.
Dobra, teraz.
Jo, ja...
No ale szłem, nie mogłem drogi znaleźć.
Szedłem, ja bym mu od razu biegł pomóc, a nie.
Przeszedłem, okej?
Dobra.
Szczerze szedłeś, okej? Ja ci coś...
Tak.
Ja ci, ja ci nie, nie wierzę.
Oglądajmy gościa.
Szczerze szedłeś?
No a nie słyszałeś pukania?
Pu, pukania? Nie.
Czy nie widziałeś mnie?
Nie.
Bo mi pukało serce.
A to ty słyszysz, ja... O, cześć.
Zostaw to tylko ja, hehe.
A co ty nie zginąłeś?
<laughs>
Aha, w tym.
Zostaw ją, to tylko ja, hehe.
Dobra. <laughs> Gościu, gdzie jest? O, komputer. Gościu, gdzie jesteś?
Ja bym coś powiedział, nie? Ale nie.
Gościu, gdzie jesteś? Ej, gdzie on jest? Pieter, po powiedz mi, też ci będę... O, siema, gościu. Oj, uciekłeś.
Nara. <laughs>
No gówno, skakać nie mogę.
A ty tu nie możesz wejść.
Gdzie?
Do tego pomieszczenia. A nie możesz.
Do którego?
Do tego, co ja byłem w nim.
Ominąłeś go.
Ale jednak mogłeś.
A gdzie ty byłeś?
Daleko.
Nieważne.
To jest nieważne.
Teraz już za, za późno. O Jezus, ja chciałem sobie YouTube'a włączyć, nie? A zapomniałem, że nagrywam. No.
Mm.
Co za mest.
O, elo Piotrek. Jestem, gdzie zginąłeś.
No wiem, widzę. No rób komputer.
Wy se gadacie, a ja, se, a ja, a ja robię po...
Mogę?
Ważne rzeczy robię, znaczy ważne, no. Pożyteczne. Szukam was i coś...
Siedzę... Siedzenie na kanapie.
Nie, nie mam kanapy przy biurku. O, kogoś widziałem.
Na pewno nie wiem.
Uciekaj, to tylko ja, hehe.
A to tylko ona, hehe.
To tylko ja, hehe.
No, to tylko ona, hehe.
No, dobrze gościu, zrobiłeś komputer, brawo.
Dopiero jeden komputer z... O, dwa. <laughs> Dopiero dwa komputery zrobiliście.
Mam ci podpowiedzieć, gdzie, gdzie jest to tylko ja, hehe?
Myśl... Właśnie ominąłem i...
To ci, to ci nic nie powiem.
No... A idź ty. O, właśnie tu jest. Widzę ją. Kurde, nie mogę trafić. No. Głupie szafki. Trafić nie mogę. O, chodź.
Gościu, rób komputery. Nie zważy, nie zważaj się na wszystko, zostaw ją. Ona się nie opłaca.
A gdzie ona jest złapana? Ja jej nawet nie widzę. Nie ma kolumny mi pokazane.
No jeszcze nie jest złapana, ale już jest.
A.
Nie ominął, omi...
To tylko ja, hehe. <laughs>
To, o, o, wiesz jak on to zrobił prymitywnie? Nie wiem, czy szuka miejsca, czy co. Zostawił ją.
To tylko ja, hehe. Bardzo kreatywny nick. Jezus, ale jak to się dłuży teraz, nie? Tak patrzę z jednego na drugiego, ten pasek w ogóle ci się nie przybliża, nie? Gościu.
<laughs>
<laughs> Tak patrzę, nie? On zdąży tak, pobawić się z nią, a ty... A ty jeszcze robisz. I powiem tak, powiem, że Michał, jesteś bardzo blisko jednej osoby.
Ta.
Byłeś bardzo blisko jednej osoby.
Dobra, to ja odcinek chyba już zakończę. Żegnam was wszystkich, piszcie komentarze, wpadajcie na kanał Pieterka. Yy, gościu nie ma kanału, chyba nie wrzuca, nie?
Nie.
Zapomnij.
O, ale, ale jak będzie wrzucał, to, to wpadajcie do Pieterka i to tyle. Cześć.
Nie, nie zapraszam.
To nie, to nie.
Ja jeszcze ten, mam nagrywki pięciominutową jeszcze. Albo do końca rundy i też się pożegnam. Co ja mogę powiedzieć?
Znaczy, bo ja zaraz kończyć muszę w ogóle, nie? Ogólnie. Bo tata zaraz jedzie do pracy i wtedy my idziemy do cioci. Tak jakby.
No, dobra, dobra, ty nie, nie tłumacz się.
Tak jakby co, nie? Nie tłumaczę się.
I nie stój w miejscu.
Nie mogę, bo usuwam kogoś. Nie stoję w miejscu.
Dobrze, gościu, rób komputer.
Ej, co, ona wyszła z friend? On, znaczy z friend, ona wyszła z tego?
Tak wyszło.
Kurde, nawet nie zdążyłem jej do friend yy, dodać.
Czegoś ty wszystko.
Kurde, spó- spójrzcie sobie na czat. Przejrzyjcie cały czat.
N- nie nagrywasz, ja nagrywam.
Spójrzcie, ale spójrzcie sobie na czat. Ja już nie nagrywam, ale spójrzcie sobie na czat.
Dodała cię.
Jak mnie tu dała? Mam ją we friendach? Dodała mnie do friendów, czy nie?
Ona cię dodała ogólnie, nie? Ale...
Friend.
Ale ty musisz ten, ją tylko za- zaakceptować.
Właśnie ja nie, nie widziałem, mi się nie wyświetliło, bo ja ten...
Dobra, zajmij się graniem, a nie pisaniem.
Cicho.
Nie, zajmij się psem.
Ja normalnie powiem tak. Pozdrawiam Mitixona dwa tysiące sześć.
Kto? Czemu?
Bo jest Polakiem, doszedł do nas, nie?
A, a mnie nie pozdrowisz?
Nie.
<laughs> Idź ty! Ja Piotr.
Nie czytaj czatu, tylko graj.
Czekaj. Cześć. Eee... O, Polska, tak, Polska, Polska.
Dobrze, dobra.
Jestem Michał, ja Piotr. Specjalnie czytam czat, żebyś ten... O, otworzę mu...
Jo, jo. Mhm.
No.
E, szybko gościu, bo on tam...
Czy bo on mi kazał gra... On mi kazał grać, a nie czytać czat. To ja specjalnie mu czat przeczytałem. O, cześć, ja przyszedłem ci drzwi otworzyć. Dobra, to ja na razie ja kończę. Cześć.
Dobra, trzym się.
Trzymam się, no cześć.
Na razie. No, a ja, a ja kończę nagrywki.
Cześć.
Trzymajcie się, ludzie. Nara.